Zanim zaczniemy, jeszcze szybko małe ogłoszenie. Jak dobrze wiecie, w obecnej edycji Ligi Mistrzów zagra niejaki Bayern Monachium. I tutaj pytanie do Was, czy chcecie live reaction na mecze Bayernu Monachium w fazie grupowej Ligi Mistrzów? Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki w górę, komentujcie ten film, a wtedy na pewno będą się pojawiały takie filmy z oglądania meczów Bawarczyków. A teraz zapraszam do oglądania. Siemano, ja jestem Marcin i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem sobie wrócić do typowania i na tapetę bierzemy grupy obecnej fazy grupowej Ligi Mistrzów. Myślę, że może wyjść całkiem ciekawie i różnie, patrząc jak wyrównane niektóre grupy potrafią być, także zachęcam do komentowania i dzielenia się swoimi sugestiami, jak wy widzicie obecną fazę grupową Ligi Mistrzów. A jeżeli chcecie filmy z typowania Ligi Europy i Ligi Konferencji, gdzie mamy polskie kluby, no to musicie mi dać o tym znać, zostawiając łapkę w górę, subskrybując kanał, a ja już bez zbędnego gadania przechodzę do omawiania. Na pierwszy ogień oczywiście grupa A, w której mamy Bayern Monachium, Manchester United, FC Copenhagen i Galatasaray Stambuł. Nie będę się jakoś mocno rozwodził, po prostu rachciach mówię kluby od miejsca pierwszego do czwartego, ewentualnie przy jakichś tam wyrównanych, że tak powiem, pozycjach będę mówił, dlaczego kierowałem się jednak tą drużyną. W grupie A nie mam żadnych wątpliwości, grupę wygra Bayern, na drugim miejscu będzie Manchester United, na miejscu trzecim będzie Galatasaray, a grupę zamknie Kopenhaga. Myślę, że Bayern trafił bardzo łatwą grupę. Oczywiście Manchester United to nie jest nie wiadomo jaki łatwy przeciwnik, ale do pokonania na spokojnie dwa razy. Kopenhaga może być groźna u siebie, ale wcale nie musi. No i Galatasaray, który u siebie też potrafi być groźny, ale jak wiemy w Lidze Mistrzów Bayern czasami potrafi wejść na inne obroty. No chyba że chodzi o poprzedni sezon i dwumecz City, to wtedy nie wszedł na żadne obroty. Ale tak poza tym myślę, że Bayern jest tutaj pewnym faworytem do pierwszego miejsca, tak samo United do bycia na drugim i Galatasaray zagra w Lidze Europy. Grupa B. No i tutaj przyznam się Wam szczerze, musiałem się trochę pozastanawiać, jakby to ułożyć, ale doszłem do logicznego rozwiązania. Grupę wygrywa oczywiście Arsenal. Na drugim miejscu PSV, tak. Na trzecim miejscu Lens i grupę zamknie Sevilla. Dlaczego tak? Myślę, że Arsenal tutaj nie ma wątpliwości, że powinien wygrać tę grupę. Co do drugiego miejsca wahałem się najbardziej między PSV a Lens, ale uznałem, że PSV lepiej weszło w ten sezon. Lens Gra, co by nie mówić, słabo w lidze francuskiej, przegrywa mecze, gubi punkty, a co dopiero Sevilla, która ma 0 punktów i jest ostatnia w La Lidze, także myślę, że Sevilla na ten moment nie ma o co walczyć w tej grupie. PSV z Lens, myślę, powinno powalczyć o trzecie miejsce, chociaż to jest Sevilla i ona w pucharach może grać zupełnie co innego niż w lidze, ale dla mnie zajmie ostatnie miejsce. Grupa C, gdzie będzie bardzo ciekawe starcie na szczycie. Myślę, że tę grupę mimo wszystko wygra Real Madryt. Na drugim miejscu będzie Napoli, na trzecim Union Berlin i na czwartym Sporting Braga. Tutaj chyba nie mam za dużo do dodania, po prostu Real z Napoli będzie walczył o drugie miejsce, a Union powinien bezpiecznie przed Bragą być na trzecim miejscu i nie sądzę, aby Braga jakoś była w stanie zaskoczyć Union w walce o trzecie miejsce, dlatego Union gra w Lidze Europy, a Real z Napoli rozstrzygną między sobą kwestię pierwszego miejsca w grupie. Grupa D. Tutaj też miałem początkowo, mam tutaj jeden ciężki wybór, że tak powiem, między dwoma klubami. Oczywiście dla mnie grupę D wygrywa Inter Mediolan. Bez dwóch zdań jest tutaj faworytem według mnie. Na drugim miejscu postawiłem mimo wszystko na Real Sociedad. Głównie chyba dlatego, że chciałbym, żeby wyszli z tej grupy, że Benfica jest do pokonania i będę trzymał kciuki za klub z Hiszpanii. Na trzecim miejscu Benfica, która będzie z Real Sociedad, myślę, walczyć o drugie miejsce w grupie. No i grupę zamknie Salzburg, który pewnie będzie starał się walczyć, ciułać punkty, ale na trzecie miejsce będzie brakować. Grupa E. No i tutaj tak naprawdę zaczynają się dla mnie schody, bo zupełnie nie mam pomysłu, jak tę grupę ułożyć. Znaczy, dla mnie oczywistym zwycięzcą tej grupy jest Atletico Madryt, które fajnie weszło w sezon, gra naprawdę ciekawą i przyjemną piłkę i nie powinni mieć problemów z rywalami, którzy są w tej grupie. Co do reszty grupy, no i tutaj pojawiają się problemy, bo jak chcę powiedzieć, że drugi będzie Feyenoord, to od razu w głowie mi się pojawia, ale to Lazio. Jak chcę dać Lazio, to mówię, ale Lazio gra kiepsko w tym sezonie, mimo że pokonało Napoli i trzeba dać Feyenoord. Dlatego po namyśle na drugie miejsce daję Lazio, na trzecie Feyenoord i na czwarte Celtic, ale nie zdziwię się, jak Feyenoord zajmie drugie miejsce, a Lazio trzecie, także tutaj kwestia jest naprawdę bardzo, myślę, wyrównana, ale według mnie to klub z Rzymu awansuje z tej grupy, a Feyenoord będzie grał w Lidze Europy.
Grupa F, znana już w całej Europie grupa śmierci obecnej Ligi Mistrzów. I tutaj wam powiem jeszcze, w tamtym tygodniu byłem skłonny dać Newcastle na drugie miejsce w tej grupie, ale po tym, co zobaczyłem w meczu z Brighton, jeżeli się nie mylę, trochę się zaczynam bać tego typu, dlatego na pierwsze miejsce w grupie daję Milan, na drugie niestety Paris Saint-Germain, na trzecie Newcastle i na czwartym Borussia Dortmund. Myślę, że równie dobrze Borussia mogłaby powalczyć o awans tej grupy, ale patrząc jak na razie gra w tym sezonie, to myślę, że z lepszymi rywalami jak Milan, PSG czy nawet Newcastle, które myślę, że jednak wróci do optymalnej formy, będzie naprawdę ciężko powalczyć. Milan, który naprawdę świetnie wszedł w obecny sezon Serie A, myślę, będzie na równi z PSG walczył o wyjście z pierwszego miejsca, a Newcastle, mam nadzieję, będzie podgryzać wszystkich i będzie walczyć o wyjście z grupy też mimo wszystko. Grupa G, czyli jak to się mówi, posmarowana. <laughs> Oczywiście w tej grupie, jeżeli wyjdzie ktoś inny z pierwszego miejsca niż Manchester City, to naprawdę to będzie chyba większy szok od, nie wiem, gdyby Celtic wygrał swoją grupę. Dlatego Manchester City warunkowo na pierwszym miejscu, na drugim miejscu oczywiście Lipsk, który mam nadzieję, że będzie u siebie szczególnie w stanie trochę podgryzać Manchester. Na trzecim miejscu Young Boysi i na czwartym Crvena Zvezda. Obie drużyny chyba na wyrównanym poziomie z tego, co tak zerknąłem, także walka o Ligę Europy powinna być między nimi i raczej o nic więcej.
No i ostatnia grupa, grupa H, też z cyklu posmarowanych. No bo bądźmy ze sobą szczerzy, jeżeli Barcelona nie wyjdzie nawet z takiej grupy Ligi Mistrzów, to to już nie będzie mem, ale to będzie trochę beka. Dlatego Barcelonę daję na pierwszym miejscu w tej grupie, odważnie ktoś by powiedział, ale no umówmy się, to już musi być to. Z drugiego miejsca wyjdzie Porto, na trzeci będzie Szachtar i na czwartym Antwerpia. Nie ma tutaj chyba się nad czym rozwodzić. Barcelona spokojnie powinna wygrać tę grupę. Porto powinno obronić drugie miejsce przed Szachtarem, a Antwerpia będzie walczyć o jakieś pojedyncze punkty w tej grupie, także tak to widzę. No i dobra, w tym filmie to by było na tyle. To było takie szybkie moje spostrzeżenia i typy na fazę grupową Ligi Mistrzów. Oczywiście jeżeli chcecie następne filmy z typów na Ligę Europy i konferencji, piszcie w komentarzach, dawajcie znać. No i co, ja się z wami już będę żegnał. Do usłyszenia, miłego dnia i cześć!